Siemaneczko, widzowie, z tej strony znowu Borsonek i Halina. Ym, co? A, że jest... Yy, poczekaj, ee, gdzie ty jesteś? Tepnę cię do siebie i tak, więc się przygotuj. Ej, ja nie mogę cię tepać. Nie, bo to nie mój świat. A nie, ty tu jesteś, dobra, to co się ja boję? Co ja się w ogóle boję, jak ja... Jak ja umiem...
Właśnie.
Ty nie umiesz chyba biegać. Jezus, ty nie umiesz biegać, popatrz się na mnie, ja jestem szybszy od ciebie, bo ja umiem biegać.
A jak się biega?
Musisz dwa razy to.
Jak, co?
Dwa razy, cyk, cyk. Tylko że ty teraz jesteś pod wodą, tak samo to działa, patrz, jak jesteś pod wodą, to dajesz dwa razy pod wodą i masz szybkie pływanie, popatrz się. Myk. Tu sobie podchodzę, jestem pod wodą, jestem pod wodą.
Ej, gdzie jest ta wioska?
I szybkie, no przecież przed tobą jest ślepoto.
Sam jesteś ślepotą, proszę mnie nie obrażać.
No ale ja, ja widzę jakoś, więc nie jestem ślepotą.
A może jednak.
A ja, ja znam tą wioskę na pamięć, bo my sobie użyliśmy, kochani widzowie, szablonu seedów i wiem, jak to wygląda, więc no. Co oni robią? Takie jakieś gwiazdki tam były.
Mogę ich walnąć?
A może ich walnąć, tylko że golem może przyjść, ale jak tam chcesz. Rób co chcesz. O, jest kowal, jest kowal. Mam już pierwszego kowala, zaraz będę mieć rzeczy pewnie żelazne. Hold me back.
Kowale.
Stop holding me back.
O. Hej, mały.
Naprawdę mojego villagera, wiesz, że ja już mam żelazne buty i żelazne nogi?
Idź się poskarż tatusiowi,
Za co?
że ci zbiłam.
On nie ma starego.
Wiem.
On ma za małego starego.
O!
On ma za małego starego na ten świat.
Co ty zabrałaś?
Co? Ej, wiesz, że ja już jestem bardziej rozwinięty. Dużo bardziej jestem rozwinięty od ciebie.
Ale ja mam dom.
Co?
No mam dom.
Jak masz dom?
Nie widzisz?
Aha, ty znalazłeś dom. Aha, już cię widzę i tak, ale no ja, ja ci mogę wparować na chatę. Ja ci zaraz poza tym wparuję na chatę. Masz mnie słuchać, rozumiesz? Ja mam miecz żelazny i spodnie żelazne, więc się...
Ej, panie, co mnie bije pan?
Ej, chcesz chleba? O, chciałem ci dać chleba.
No daj.
Dobra, możemy...
Ja nie mam chleba. A tu jest.
No właśnie. Ej, krowę, poczekaj, krowę uderzę. Zabiję krowę. Ja mam, ja mam jeszcze pięć żelaza, więc jak będziesz grzeczna, to mogę ci coś odstąpić. Mm.
Ja wbijam do domków i patrzę, co w nich jest.
To już ci się nie będzie opylać.
Czemu?
Bo ci się nie będzie opylać! Bo ja już przeszłam y, przez kowala. Przeleciałem go.
Bro.
Ej, po czym to takie... Y, po czym kowal y, teraz idzie ścieżką i...
Myk.
Mm.
Ej, w dupę go dźgnę. Patrzcie, patrzcie.
Idę się za. Ja chcę oglądać Prawo Marcin.
Co chcesz oglądać?
Nic.
Ej, ja, ja na chwilę, ja muszę iść w stan spoczynku. Ja się źle czuję, ja idę.
A ja idę umrzeć.
Nie idź umrzeć, nie idź umrzeć.
Czemu?
Ja idę w stan spoczynku.
Ja też.
Taki chwilowy.
Patrz, a ja idę umrzeć.
Więc widzowie, ja muszę chwilę y, odpocząć, więc trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden, puk.
Siemanko widzowie, po króciutkiej przerwie jesteśmy, y, więc tak. Dobra, ja jestem y, na dole oczywiście. Y, mam już oczywiście kilof. Kotek, koteł, tam był koteł.
Koteł to go zabij.
Czemu?
Bo tak ja mówię.
Będzie nitka w sumie, będzie, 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 chodź, z twojej kitki będzie pół nitki. Bo, bo jest nitka. Dobra. Ej, zabiję owcę.
Idę się zabić.
W sumie po co ja mam zabijać owcę, skoro mogę tak naprawdę sobie wziąć z jakiegoś domku. Ej, chowaj się w jakimś domku.
Nie, bo ja umieram.
Nie umierasz.
Umieram.
Nie, nie mogę tepać.
A, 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 a.
Ale czemu ty chcesz umrzeć? Taki survival jest bez sensu. No i gdzie ty się teraz odrodzisz?
No ja nie wiem.
Aha, ty się odrodzisz na spawnie, dobra. No. I chodź. Ja cię tepnę.
O. Tepłeś mnie?
Albo nie, nie tepnę cię. Ty musisz tepnąć. Dobra. Um, małe problemy techniczne, widzowie. Więc widzimy się za chwilkę, jak już ogarniemy sprawę. trzy, dwa, jeden.
Bye.